Siemano, mamy rano, jak to by Szoko powiedział. Pozdro, Szoko. No co, mamy rano wcześnie, lecimy teraz, korzystamy z pogody i z tego, że nie jest gorąco i jedziemy pryskać odżywkami jeszcze kukurydzy, tej sianej później. Tak wygląda kukurydza siana po życie. Jak na razie i na te warunki, no już powoli znowu suszowe. Wczoraj popadało trochę, ale uwierzcie, to jest kropla w morzu tego, co powinno spaść do tej pory przez maj i ten czerwiec, no już mamy prawie połowę czerwca. Ale co do samej kukurydzy, ogólnie niedoborów żadnych nie widać. Gdzieniegdzie tam fosfor, ale tu tam i tu jest dołek. Tu jest chłodniej, więc tu mogło. Ale tak patrzeć właśnie na pole, to niedoborów nie widać. Co, no kukurydza wygląda ładnie, o liście wszystko jest ok, żadnych, mówię, niedoborów, niczego nie widać. I niech rośnie teraz, i deszczyku. Tutaj również kukurydza po życie, ale tu nie było wykonywanej orki po ryżysku żytnim, po skoszeniu, po zebraniu wszystkiego. Tutaj było przejechane tylko talerzówką raz i w to była zasiana kukurydza, cały nawóz też dostała w podsiewaczu, nie siałem rozsiewaczem, to wszystko dostała w podsiewacz. No i widzicie, bez orki, po talerzówce widać resztki po życie. Jakieś o chwasty resztę, chwasty korzenie. Ale no kukurydza wygląda fajnie.
Nagrywacie? Prawie to miałem fryzurę taką normalną w miarę.
Nie. No taką se. No, kawka i coś trzeba zaraz grzebać, nie?
Widzicie? Nigdy się spóźnię do roboty, bo kawy nie dostałem i o, tylko czekoladę muszę zjeść.
Kawy nie dostaniesz. Wyciągamy Claasa, będziemy przekładać klepisko teraz. To na kukurydzę jest inne, a do zboża jest inne i trzeba to przełożyć.
Drze mordę. Nie?
Ale teraz chyba przez nawigację to
Klepisko przełożone. Teraz idziemy oprzątać do zwierzaków.
Podajniku kłosowym, coś na tym. To jest nie na podajniku, a na żniwie.
Na żmijce z podajnika kłosowego. Co ma idzie na drugi domłot. Miało luzy delikatne. Jak się zawczasu wymieni i będzie w żniwa przynajmniej pewne,
To możemy sprzedać.
że wytrzyma. To możemy sprzedać, nie? Stan dobry.
Dobry.
Lekkie ślady eksploatacji.
Germany, czyli dobre.
<laughs> Niemiecka jakość. Nieważne czy dobre czy nie, niemieckie to będzie dobre.
Piszę Germany to. Sprzedamy za, nie wiem ile w sklepie kosztuje, 3 dychy?
No pewnie tak.
No tu będzie podpis.
Nie wiem, bo takie mieliśmy akurat na stanie na warsztacie, więc nawet nie musieliśmy kupować teraz.
Agro Kuzyni będzie 5 dych i no fajne do rowera, co mogę założyć.
<laughs> Na koło. Będziesz miał z grzechotką od razu.
No.
Dobra. Tu było. Tu te dwa były. Tu było. Tu, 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 teraz tu, tu jest.
Tutaj też mało łożysko poszło. Dobra.
A tam nie marudź, dawaj, no.
I pyk, raz, dwa.
Stój, stój, dobra, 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 już za dużo. Tak po dwa pompnięcia, trzy, góra.
Ale serię. Serię zrobiłem.
Serii nie zrobiłeś? No to nie zrobisz, on był smarowany.
Muszę mieć 10 sekund między przerwy, bo jak nie, to cały trening idzie.
No, tu są. Kurde, kamera wszędzie uderza. No. Ze dwa, trzy razy. Dobra. No.
Dobra.
Kiedyś widziałem na internecie, nie? Ja miał taką tabotnicę, tylko z takim zakręconym kurkiem, nie?
No.
No i pranka mu zrobili na pół koło, na pół koło ciśnienie, nie? I się rozłożył.
<laughs> Bum! Na różę będzie trzeba ją otworzyć też później. No dobra, te możemy pompnąć. Poczekaj. No. Dobra? No była smarowana. Na kukurydzę to wiesz, no na dużo nie po jednym. No raz, dawaj. A jeszcze raz. Dobra. O kurde, dobra. Tam smarowałem raz w kukurydzy.
No, tam jest, no ale tam trzeba wejść teraz, będzie jak plandekę z...
No ono jest to co 100 godzin, to akurat jak przed kukurydzą dostał, to...
To teraz. To teraz akurat.
No, to akurat teraz trzeba.
Dalej smarujemy.
No, daj no raz. No, daj no za dwa razy. Dobra. No. Dobra. Ostatnie opryskiwacz! Koniec na dzisiaj! 21:40. Koniec na dziś. Wypryskane. Do domku umyć się, coś zjeść i spać. Dobra, maseczkę schować, rękawiczki schować. Jutro mamy. O, jeszcze mi się fucha trafiła. Kuzynkę mam podwieźć. Jedno miejsce. No nic, więc zawiozę. Nie wiem, jak to będzie widać na kamerze, ale jest 10:30, a tutaj jest jeszcze w miarę jasne niebo. Nie jest tak typowo ciemno, tylko jeszcze widać kontury normalnie drzew. A jest 10:30. A najdłuższe dni w roku teraz mamy. Jakby nie było, trzeba korzystać. O, i cyk.
Tak wychodzi. Nie aż tak.
A czemu ty z kamerką jedziesz na głowie?
No ja agrodniówkę sobie nagrywam.
Co nagrywasz?
Agrodniówkę.
Po ciemku? No z całego dnia nagrywa takie coś.
Tak. To wszystko widać.
Rozumiem, tylko się pytam, czy po ciemku.
Wszystkie światła widać. Kobito, taka...
Chodzi staje mojej góry, jak nie pomalowana jest.
Opa, pryska. Widzicie? Nie zdejmę z głowy. Pszenicę pryska. Kilka spraw jeszcze obgadaliśmy, ale co konkretnie to zobaczycie może w kolejnej agrodniówce. A na ten moment to wszystko. Subskrybujka, poprzedni film. Trzymajcie się. Na razie, cześć.